Czwarty tydzień spotkań Obornickiej Ligi Mistrzów Redbox rozpoczął się od konfrontacji drużyn Smartlean Ziomki i Orlik Team Rogoźno. Obie ekipy na boisko wyszły mocno zmobilizowane i widać było, że tego dnia nikt nie zamierza się oszczędzać. Ostra gra po obu stronach sprawiła, że już w pierwszej minucie meczu sędzia odgwizdał rzut karny dla Ziomków, który na bramkę zamienił sam poszkodowany Krzysztof Lizewicz. Popularny Kizak chwilę później podwyższył prowadzenie swojej drużyny na 2-0. Nie zniechęcało to jednak Rogoźnian, którzy zaczęli kreować coraz to groźniejsze sytuacje pod bramką Ziomków i jeszcze przed przerwą zmniejszyli straty, zdobywając kontaktowego gola. Druga połowa przypominała bokserską wymianę ciosów, którą nakręcały Ziomki, zaś Orlik konsekwentnie gonił wynik. Przy wyniku 4-3 dla Smartlean ekipa z Rogoźna opadła nieco z sił, co wykorzystali ubiegłoroczni mistrzowie, zdobywając kolejne bramki. Prym w tym wiódł Krzysztof Lizewicz, który ostatecznie wpisał się na listę strzelców aż sześciokrotnie i tym samym znalazł się na drugiej pozycji najlepszych strzelców ligi. Mecz zakończył się wynikiem 8-3 dla Ziomków, którzy zdaje się, że zapomnieli już o sensacyjnej porażce z ekipą Pastora i odzyskali apetyt na mistrzowski tytuł.
Z minuty na minutę, w zasadzie z bramki na bramkę było coraz lepiej. Ciężki mecz, bo chłopaki biegali, byli zaangażowani. No i musieliśmy trochę poukładać parę rzeczy. Nowy bramkarz dzisiaj, także tutaj też musieliśmy troszeczkę to skoordynować, ale fajnie, fajnie wypadł jego występ. No zobaczymy, co będzie dalej. A tak jak powiedziałem, rozkręcamy się z meczu na mecz. Najważniejsze zwycięstwo, najważniejsze 3 punkty. Także jedziemy dalej.
Dobra, graj! Tak jest, Miłosz, jedzie! Jedzie!
Plecy! Lewa noga tylko! Tylko lewa!